Do biura. Niech dzwonią po niego, kurwa, kiedy będzie.
Nagrody otrzymują uczniowie klasy ósmej Roxana Zawisza, Kacper Warsztocki oraz uczniowie klasy piątej Martin Remiszewski i Oliver Wiśniak. Proszę o wystąpienie uczniów wraz z rodzicami, opiekunami, a pana dyrektora Krzysztofa Maciaszka, wychowawcę klasy ósmej panią Alinę Jas oraz wychowawcę klasy czwartej panią Brygidę Piskorowską-Szylin o wręczenie nagród. Za reprezentowanie szkoły w Mistrzostwach Młodzieżowych Ośrodków Socjoterapii Województwa w tenisie stołowym nagrody otrzymują uczniowie Damian Murawa, Arkadiusz Wiśniewski, Bartosz Żukowski. Za reprezentowanie szkoły w biegach ulicznych imienia Witkowskiego w Dębnie wyróżnienie otrzymuje uczeń klasy 7A Bartosz Owczarek. Proszę o wystąpienie wymienionych uczniów wraz z rodzicami, opiekunami, a pana dyrektora Krzysztofa Maciaszka o wręczenie nagród. Ważnym elementem naszego dzisiejszego spotkania jest ślubowanie absolwentów. Prosimy pana dyrektora o przeprowadzenie uroczystego aktu ślubowania absolwentów Szkoły Podstawowej nr 2 w Smolnicy. Szkoła Baczność. Przedstawiciele klasy ósmej Szkoły Podstawowej do ślubowania wystąp. Absolwentów reprezentują Roxana Zawisza i Grzegorz Pikuła. Proszę pozostałych uczniów o przyjęcie odpowiedniej postawy i powtarzania słowa ślubuję. Do ślubowania.
My, absolwenci Szkoły Podstawowej nr 2 przy Młodzieżowym Ośrodku Socjoterapii w Smolnicy, Tobie, szkoło, ślubujemy wiernie strzec swojego honoru.
Ślubuję.
Dalszą pracą i nauką rozsławić Twoje imię.
Ślubuję.
Z godnością nosić miano wychowanka Młodzieżowego Ośrodka Socjoterapii w Smolnicy.
Ślubuję.
Zdobytą wiedzę, umiejętności i sprawności najlepiej wykorzystać w swoim życiu.
Ślubuję.
Za
Spocznij. Podczas dzisiejszego apelu społeczność uczniów.
Ktoś gdzieś kiedyś powiedział, że życie składa się z powitań i pożegnań. Te pierwsze są radosne i zapowiadają coś nowego. Pożegnania uświadamiają nam, że coś się kończy. Nie proszenia, ale też za konflikty, uniesienia i złości. One też nieraz były potrzebne, bo przecież każdy wie, że najlepiej uczymy się na błędach. Słowami Marka Aureliusza składamy Wam dziś życzenia wytrwałości, aby zmienić to, co zmienić można.
Proszę.
Spotykamy się na dzisiejszym apelu, ponieważ jest to dla nas dzień wyjątkowy, ostatni dzień w naszej szkole. Przez wszystkie lata pobytu tutaj zdobyliśmy wiedzę, która ma otworzyć nam drogę do